Ja cię kręcę, ja cię chwyca. Musimy wiedzieć, co on tu powiedział. Przypominam o subskrypcji kanału Delordione. A co Wardęga? Co Wardęga? A Wataha to w ogóle coś nagrywa jeszcze? Przepraszam Friza.
Od pewnego czasu byłem mniej aktywny w internecie i wygląda na to, że niektórzy, by poczuć się lepiej, postanowili po prostu skorzystać z okazji i zaatakować.
O!
Idealne karty miałem do tego, żeby zaczepić Wardęgę, bo on teraz jest cicho, on teraz nic nie robi, jest mega hype na mnie.
Oho! Stary wrócił,
Była jasność, nie mam problemu, gdy ktoś wypowiada się na mój temat. Problem jest taki, że Friz po prostu nakłamał, bo poczuł, że to odpowiedni czas, by się odegrać.
Gdyby Wardęga był teraz dalej w takim gazie, nagrywał komentary, też byś to zrobił, czy nie?
Pewnie bym się zastanowił troszkę dłużej. <laughs> Trzeba czuć pozycję, na jakiej jesteś i na co możesz sobie pozwolić, nie?
H. Tak. No.
Oczywiście, że tak.
Przejdźmy zatem do weryfikacji kłamstw Karola.
Oho.
Friz zarzucił mi bardzo ohydne zachowanie. Twierdzi, że dla kontentu, więc z premedytacją, chciałem go wrzucić do Pandory.
No.
Wardęga, no stary, co on próbował mnie wkręcić w Pandorę, że ja prawie kurwa, że może będzie, bo ja też prawie coś odjechałem.
Że.
Argument dla robienia kontentu po prostu, podkręcania.
No dobrze, to sprawdźmy, czy faktycznie chciałem Friza wkręcić w Pandorę. Sprawdźmy dalszą część mojej wypowiedzi. Jakby nie no, tutaj Friz jest czysty, jeśli chodzi o tą sprawę, natomiast on też był na tym TeamSpeaku i też próbował się do pewnych dziewczyn dobić, ale po prostu one nie odpisały mu, więc też nic nie napisał. Więc Friz tutaj jest czysty, przynajmniej jeśli chodzi o moją wiedzę. Bo ja nie wiem, co wypłynie, ale Friz to w tamtych latach on
Ja nie kumam trochę tego Wardęgi, w sensie on tu mówi na tym klipie, jakby miał bekę z Friza, że małolaty mu nie odpisały. Tak, to przynajmniej taki mam vibe z tego, jak to oglądam.
był chyba młodym bardzo chłopakiem. Więc Friz tutaj jest czysty, czysty. Nie no, wspaniała dedukcja Karola.
On próbował mnie wkręcić w Pandorę, że może będzie.
Friz tutaj jest czysty. Nie wiem, w moim odczuciu to ja trochę nawet bronię Karola. Powiem więcej, są z tamtego czasu nawet artykuły o tym, że Sylwester zdementował, że Friz ma coś za uszami. Ale psychiczny Friz z tego wszystkiego wysnuł błyskotliwy wniosek. Wardęga dla kontentu chciał mnie wkręcić w Pandorę.
Argument dla robienia kontentu po prostu, podkręcania.
No ja pierdolę. W swojej wypowiedzi na live'ie podczas Pandory mówiłem zgodnie z tym, co wiedziałem na tamten moment. Ty w ogóle widziałeś całą moją wypowiedź, czy po prostu ktoś ci podrzucił tylko jedno wyrwane z kontekstu zdanie, że wysnułeś taki durny wniosek? Wiesz, chcę po prostu ustalić, czy nie wiesz, o czym mówisz, czy po prostu jesteś idiotą. Swoją drogą, jak już zacząłeś temat i oskarżasz mnie, że chciałem dla kontentu wkręcić cię w Pandorę, to zastanówmy się, czy serio musiałbym, jak to Friz mówi, Podkręcać, by to zrobić.
Dla robienia kontentu po prostu, podkręcania.
Ja w moim materiale nie poświęcałem miejsca osobom, które publicznie zachowywały się niestosownie wobec nieletnich w swoich materiałach. Uznałem, że to był po prostu głupi content. Natomiast Konopski w swoim materiale poświęcił dużo uwagi także twórcom publicznego i niestosownego kontentu. Między innymi dużą część materiału poświęcił Palaside'owi.
Nawet się nie krył, że dostaje zdjęcia piersi od nieletnich dziewczyn, a wręcz doprowadzał do sytuacji, w której dostawał takich zdjęć więcej.
Ej, wy co myślicie, że dzisiaj laski, co wysyłały te zdjęcia, na przykład temu kolesiowi, to dzisiaj się czują jakoś gorzej, lepiej? Ciekawe, co myślą.
W snapach, gdzie widać twarz, możemy jasno zauważyć, że spora część wysyłających to były dzieci.
Pewnie nic.
Nie weryfikował wieku dziewczyn, które wysyłały mu snapy, które pokazywał setkom tysięcy osób, zarabiając na tym dziesiątki tysięcy złotych i angażując kolejne dzieci do wysyłania mu snapów.
Osobą, która miała w latach 2017-2018 bardzo młodą widownię i nagrywała taki content z Palaside'em, był właśnie Friz.
Czekaj, może wideo. Najlepszy nudes. O nie! O nie!
Dlaczego ja to zobaczyłem?
O nie!
Dzisiaj nagrywamy snapy od widzów, ale to nie byle jakie snapy. Powiedz coś więcej.
Dokładnie, bo będzie konkurs na najlepszego nudesa. Nudesa.
Pozdrawiam cię. No nudes to nie jest, niestety.
Nie jest. O!
Można podciągnąć.
Można.
A.
Ale to rozumiem to sukienkę do góry.
Albo teraz stopki w dół.
No!
No jest prezencik, który zasłonił.
Wyciąganie i softów od widzek bez weryfikacji wieku i ze świadomością swojej publiki było obrzydliwe.
Konkurs na najlepszego nudesa.
Wyszło prześwietnie, serio.
Widzisz, Karol, gdybym chciał cię, jak to mówisz, wkręcić w Pandorę, to nie byłoby z tym problemu. Natomiast ja cię wtedy jak dureń broniłem.
Friz tutaj jest czysty.
Dlatego przepraszam cię, Friz, bo jak czas pokazał, zbyt pochopnie cię oceniłem. Chciałbym tutaj odnieść się przy okazji do jeszcze jednej sprawy.
Bike fitting?
To już któryś zgrzyt, w którym Gimper i Rewo nie tyle nie reagują na nieprawdziwą narrację, co wręcz ją powielają.
Oho.
Podczas rozmowy z Frizem chłopaki Karolowi po prostu przytakują, a nawet wplatają, że wobec innych twórców również nie zachowałem się fair.
Oho.
O to dużo osób ma żal do Sylwka właśnie, że podczas tych live'ów ludzie pytali, a masz coś na tego?
No i to jest content. I to jest typowy...
Na tego jeszcze nic nie mam. To chyba Rojo mówił, że...
To jest typowy
Jako przykład podają Roja. Chodzi tutaj o wypowiedź sprzed kilku miesięcy. Posłuchajmy.
Zabolała mnie tylko jedna rzecz, bo pamiętam, że na pierwszych streamach jakoś Sylwester został zapytany, czy ma coś na Rock and Royo, nie? On powiedział, zamiast powiedzieć nie, nic, to on powiedział, nic nie znalazłem.
Mhm.
A, czyli było szukanie.
A wiecie, jaki jest plot
What the fuck? Co to za wkręta jakaś losowa, stary?
Przesada chyba trochę.
Twist? Nigdy nie powiedziałem tego, co zarzuca mi Rojo. Przeskanowałem wszystkie moje transmisje live podczas Pandory. Sprawdźmy moją prawdziwą wypowiedź odnośnie Rojo i Roka i czy pada tam stwierdzenie nic nie znalazłem.
Czy ma coś na rock and rojo? Zamiast powiedzieć nie, nic, to on powiedział nic nie znalazłem.
Akurat Rok to nie ma z tą sprawą nic wspólnego. Jeśli chodzi o moje dane, nie? Tam Rok się w ogóle nie przewija. Natomiast ja nie wiem, co się pojawi, nie? Ja to na przykład tutaj się boję o kimś powiedzieć, że ktoś nie jest zamieszany w sprawę, nie? Bo ja nie wiem, co wyjdzie na dniach, ale wydaje mi się, że jest najmniejsza szansa, że na Roka by coś wyszło. Czy Rojo i Izak są zamieszani? Na ten moment ja nie mam na nich żadnych screenów, jeśli chodzi o tą sprawę młodych dziewczyn.
On powiedział nic nie znalazłem.
To znaczy, no można w teorii to podciągnąć pod to, no może nie jest to 1 do 1, ale...
Montując ten materiał zastanawiałem się, skąd Rojo wziął ten tekst. Pomyślałem, że może jakiś streamer w ten sposób sparafrazował moją wypowiedź. Przeskanowałem wypowiedzi z tamtego okresu i chyba znalazłem winowajcę zamieszania.
Who's that Pokemon?
Bo akurat Rok to nie ma z tą sprawą nic wspólnego. Pozdrawiam ciebie, Rok.
Wreszcie mam spokój. Czyli nic nie znaleźli.
On powiedział nic nie znalazłem.
Mhm.
A, czyli było szukanie.
Na razie jestem bezpieczny.
Niesamowite, co?
Jak się masz? Na pewno fatalnie.
Rojo ma do mnie od 2 lat żal o słowa, które nigdy nie padły, a które stworzył tylko w swojej głowie.
Zabolała mnie tylko jedna rzecz.
A dzięki temu, że Gimper to powtarza już w kolejnym zgrzycie, to wiele osób jest pewnie teraz zaskoczonych weryfikacją.
Na tego jeszcze nic nie mam.
To jest typowy
chyba Rojo mówił.
Lubię Roja i rozumiem, że może przez emocje i z powodu upływu wielu miesięcy mylnie to zapamiętał. Natomiast Rewo i Gimper zrobili wokół Pandory łącznie kilkadziesiąt filmów. I ja rozumiem, że nie muszą wszystkiego kojarzyć, ale skoro już w kolejnym programie przytaczacie jakieś słowa, to zweryfikujcie, czy w ogóle są prawdziwe. I żeby była jasność, bez złej krwi. Tymczasem wróćmy do mojego sporu z Frizem. W innej części swojej wypowiedzi Friz wręcz robi ze mnie głupka. Zobaczmy, czy po weryfikacji przypadkiem głupka nie zrobił z samego siebie.
Ten artysta miał ciężko wyjebane w tą sprawę. On nie odpisywał, oni nie chcieli się, oni nie chcieli, oni nie chcieli, żebyśmy, oni nie chcieli, żeby Werka im zapłaciła.
Nawet na stories. On wyjebane w to miał, tam. Publicznie info.
Werka musiała się prosić o to.
Z tej wypowiedzi wynika, jakby francuski artysta, którego logo Wersow przywłaszczyła, miał sytuację kompletnie gdzieś i nie chciał nawet zadośćuczynienia.
Na chuj gadać o tym logiem.
Publicznie info.
Oni nie chcieli, żeby Werka im zapłaciła. Werka musiała się prosić o to.
To dziwne, zwłaszcza gdy zestawimy wypowiedź Friza z wypowiedzią Wersow.
Cieszę się, że już udało mi się tę sprawę zakończyć, rozwiązać. Kosztowało mnie to niemałe mieszkanie.
Czyli co? Gość nie chciał pieniędzy, to Wersow zaproponowała 10 tysięcy. On dalej nie chciał, to zaproponowała 50.
Dalej nie odpisywał, to powiedziała, że da mu równowartość mieszkania?
Publicznie info.
Oni nie chcieli, żeby Werka im zapłaciła.
No kurwa paranoja. A teraz uwaga. Wiecie, czemu gość nie za bardzo z nimi bezpośrednio gadał?
On nie odpisywał.
O, nawet na stories.
Bo jest grafikiem, a nie prawnikiem i w jego imieniu zadośćuczynienie negocjowały inne osoby z biura. Już wtedy napisał mi, że sprawą nie będzie zajmował się osobiście, a zajmie się tym jego team. I co najlepsze, potwierdzenie
Ja pierdolę, kolesiowi spadła w ogóle, jakby spadł kolesiowi max win, nie? Na slocie. Ktoś mu zajęł jakąś losową kurwa sowę, narysowaną kurwa pewnie w pół minuty. <laughs>
tego znajdujemy w starych wypowiedziach Wersow.
Jeżeli chodzi właśnie o tę sprawę, to biuro projektowe DFT razem z moimi prawnikami podjęło już negocjacje ugodowe i sprawy idą w dobrym kierunku.
Kumacie? Wersow kilka tygodni po aferze wprost mówi, że negocjuje ugodę za pośrednictwem prawników, potem przyznaje, że ugoda wyniosła równowartość mieszkania, a po 4 latach Friz wyskakuje, że Wardęga zrobił aferę, a twórca loga nawet nie chciał pieniędzy.
Pochwalić kradzież? Nie.
Publicznie info.
Oni nie chcieli, żeby Werka im zapłaciła.
No debil. Friz, proste pytanie. Po co były wtedy te pokrętne tłumaczenia?
Myślałam, że jest to dozwolone. Tak naprawdę źle się zorientowałam, a tak naprawdę w ogóle się nie zorientowałam w tym temacie.
Nie wystarczyło wrzucić, że gość ma w sprawę wywalone i nie chce pieniędzy? No ale alternatywną rzeczywistość wymyśliłeś pewnie dopiero teraz. W kolejnym fragmencie Friz twierdzi, że ja to nie tworzę mojego komentarii, bo mam jakąkolwiek misję w nagłaśnianiu krzywych akcji i oszustw influencerów. Nie robię tego, bo chcę coś pokazać, a robię to tylko i wyłącznie dla kontentu.
Nie, jego głównym celem nie jest jakaś misja społeczna czy coś, tylko to jest dla niego content. Że po prostu to jest chłop, który nie ma honoru pod tym względem i to jest dla niego content. Skoro to jest dla niego content, to ja będę z nim grał tylko wtedy, kiedy jestem na wygranej pozycji w tym contencie, nie?
Mhm.
What the fuck?
To jest abstrakcja, no to był content po prostu. Jakby zrobił sobie content, robiony był content kosztem Werki, nie? Nie miał tej misji, nie?
Chcieliście go pozwać?
No dobrze, skoro robiłem te filmy tylko dla kontentu, to wyjaśnij mi, czemu przez wiele miesięcy zwlekałem z nagłośnieniem sprawy Wersow. Przypomnijmy mój film i wywiad.
Jeszcze coś skopiowała i to tak totalnie jeden do jednego. Po pewnym czasie jakby zmieniła to, a ona pewnie wie, o czym mówię, ale no to już, to co zrobiła, to już jest grube, to już kompletnie nie można mówić o inspiracji.
Dlaczego nie publikowałem w marcu? Dlaczego nie publikowałem w kwietniu, skoro miałem już wszystko potwierdzone? Maj, czerwiec i lipiec. Przecież skoro chodziło mi tylko o content, to mogłem publikować od razu, by mnie ktoś przypadkiem nie uprzedził. Opublikowałem film dopiero po kilku miesiącach. Dopiero gdy wy, ekipowicze, mając na sumieniu kradzież loga i jego bezprawne użycie, zaczęliście chodzić po straganach i wręczać ludziom prawnicze pisma, bo używają waszego loga.
Bardzo proszę o przekazanie tego pisma do osoby odpowiedzialnej za ten stragan. Wykorzystywanie znaku towarowego. Odpowiedzialność jest nie tylko cywilna, ale też może być karna. Może grozić nawet do 5 lat pozbawienia wolności. Podkreślam, że stworzyliśmy specjalny dział, który
Opublikowałem film, by pokazać waszą hipokryzję.
Pablo Sabre nie było podrabiane.
Pamiętasz w ogóle tytuł mojego filmu?
Skala jakby była abstrakcyjnie
Babluch Szabruch nie był
Nieproporcjonalna do przewinienia.
Nieproporcjonalna do przewinienia i po prostu robiony był content kosztem werki, nie?
kopiowany.
Chłopie, zauważyłeś, że ja opublikowałem 9-minutowy film, który miał viewsy jak przeciętny odcinek chociażby Goats?
Ej! Tu masz palec.
To wy postanowiliście nagrać tragiczną, prawie dwugodzinną odpowiedź, która dolała oliwy do ognia i z której szydził cały internet. Wasze wyjaśnienia były tak tragiczne, że moja analiza waszych bredni zrobiła więcej views niż pierwotny film.
Jak można mówić, że się nie wie, że nie wolno kraść? No kurwa, no. No to jest głupie. Ja to już mówiłem jakiś czas temu, że ona takim tłumaczeniem na zasadzie nie wiedziałam, coś tam, to właśnie sprowokowała i ten film, i jeszcze większą lawinę komentarzy czy hejtu.
Spójrz, to wynik mojego filmu, a tu wynik waszych tłumaczeń i mojej odpowiedzi na nie.
Skala jakby była abstrakcyjnie
Nieproporcjonalna do
nieproporcjonalna
To ciekawe, co? Friz poszedł do wywiad zrobić, nie? Myślał sobie tak. Ty no, nikt już nic, nikt w sumie Wardęga nie nagrywa, powiem, co chcę, a tu Wardęga wraca i wyjaśnia mrożona.
przewinienia.
do przewinienia.
Jeśli szukasz kogoś, do kogo możesz mieć uzasadnione pretensje, dlaczego afera trwała ponad miesiąc, to spójrz w lustro i podziękuj swoim umiejętnościom PR, bo to ty opublikowałeś ten chłam na kanale należącym do ciebie.
Jak sobie pomyślisz skalę tej dramy, jak ona była duża w porównaniu do przewinienia, w stosunku do poważnych dram, które są często w internecie albo były, Pandora coś tam, to jest abstrakcja.
Że to był content, żeby się przypierdolić. No.
Jakież to wygodne porównywać dużą aferę z 2023 roku do dram z lat wcześniejszych. Każda afera przy Pandorze wypada infantylnie. Przypomnij sobie dramę Gargamela z reżyserem życia, bo film na odległość nie powstał na odległość.
Nagrany na odległość nie został nagrany na odległość.
Dramę Gargamela,
No to mocne było.
bo Rok zagrał w Hogwart.
Kurwa, nie mogę z tego dziada jebanego, ja
Dramę Rewo, bo Dubiel zareklamował zegar. Dramę Gargamela, bo Chmielarek udawał, że nikt nie wie, że się schował w szafie.
No to kurwa były dramy. <laughs> Ja pierdolę.
Wszystko przy zestawieniu z Pandorą brzmi jakoś niepoważnie, no nie?
To były dramy.
Karol w pewnym momencie posuwa się jeszcze dalej i nagłośnienie przeze mnie afery Pandora Gate sprowadza do po prostu robienia kontentu.
Ale to co, Pandorę też rozpatrujesz przez pryzmat kontentu? Czy myślisz, że jednak miał tam głębszą ideę jakąś?
Moim zdaniem content dla niego.
8 godzin Fajron, nie płacimy za nadgodziny.
Skoro to był dla mnie po prostu content i nic innego mi nie przyświecało, to wyjaśnij mi, po co ten content robiłem, skoro wyłączałem zarabianie na każdej transmisji.
Spoko, Kik płaci.
0 złotych, 0 złotych, 0 złotych. Zapomniałeś już, że robiąc ten film zaryzykowałem kontrakt warty prawie 2 miliony złotych? Finalnie go straciłem. Jaki mam content z tego, że ofiarom opłacam terapię i prawników, wydając na to już kilkadziesiąt tysięcy złotych? Opłacam terapię dziewczynom, które nawet nie wystąpiły w moim filmie. Goats było contentem, który generował ogromne wyświetlenia.
Nie zauważyłeś, że dla Pandory ja ten kontentowy kanał poświęciłem? Na dodatek biorąc na siebie i Kasztana zobowiązania finansowe i spłatę wynajmu.
3,80 puls. Dziękuję, Sylwester.
Wiem, że nie mieści się to w twojej wyobraźni. Ty dla kontentu pokazujesz swojego dzieciaka.
Ale jaja.
Relacjonujesz, że zjadło psią karmę. Psa dla kontentu pomalowałeś na różowo.
Przychodzę do domu i Karol to zrobił i to było takie już, nie, to już poszło za daleko.
Okej.
Nie no kurwa, to, że oni to zrobili, to powiem wam, że wpaść na taki pomysł kurwa i go zrealizować, nagrać, zmontować i wrzucić do neta i że chociaż kurwa przez sekundę nie przeszła żadna refleksja, to jest ciekawe. To jest ciekawe.
I to była rzecz, którą Karol zrobił pod film, wiesz. I to on zrozumiał dopiero po jakimś czasie. Ja mu powiedziałam, Karol, to jest zwierzę, to jest serio istota żyjąca. To była rzecz, którą Karol zrobił pod film.
Content.
Chłopie, ty dla kontentu wystrzeliłeś nawet karła z procy. I jasne, to twój dzieciak i twój karzeł.
To prawda.
Każdy popełnia błędy. Ja też w przeszłości robiłem głupie rzeczy. Jednak jesteś ostatnią osobą, która powinna zarzucać komuś robienie rzeczy dla kontentu. Od kilku lat staram się nagłaśniać krzywe akcje influencerów. Tymczasem ty uważam, że tworząc kolejne pokolenie influencerów zombie w pogoni za kontentem niszczysz to, co w tej platformie było najlepsze. Kiedyś YouTube przyciągał, bo nie był tak sztuczny i wykreowany jak telewizja. Nie ma nic złego w tworzeniu nowych twórców. Jednak zamiast pozwolić tym ludziom być sobą i dać możliwość widzom na poznanie i polubienie ich za to, jacy są naprawdę, to szkolisz ich, by wszystko udawali. By udawali emocje i udawali reakcje.
No.
O, zwykła beczka, proszę.
No, to akurat
Jest! To jest beczka! Dziękujemy! Dzięki, dzięki za tę beczkę!
to jest już nie od dzisiaj mówię, że to jest pojebane i nienormalne. Ale spoko.
Natomiast
Ale no nie wiem, nie wiem. No. Ja to czasami udaję na streamach IRL pod content, tak właśnie udaję ich, ale oni tak muszą cały czas, to jest pojebane.
analizując to wszystko, uważam, że popełniłem błąd. Nie traktowałem YouTube jak pracy. Filmy robiłem
Byś to oliwkę. W kręgu moich zainteresowań ewentualnie byłaby panna Wiktoria.
rzadko. Nagrywałem tylko wtedy, kiedy czułem, że coś warto nagłośnić.
Ale nic poza tym.
Od pewnego czasu straciłem wiarę w komentarii, dlatego nie tworzyłem nowych treści. Myślę, że to czas,
No ja też ogólnie czasem mi udaję i tak dalej, wiadomo, ale tak na co dzień to raczej nie.
by zmienić kierunek i zacząć robić rzeczy tak jak mówi Friz, czyli czysto dla kontentu. Dziękuję, Karol, że wystawiłeś mi na pustą i pomogłeś po Pandorze do powrotu do luźniejszych treści. Na tym kanale zacznie pojawiać się więcej formatów. Będę tworzył komentarii, kiedy poczuję, że warto o czymś powiedzieć, ale dorzucę też formaty czysto kontentowe i z przymrużeniem oka. Bardzo dziękuję wszystkim wspierającym, że byli ze mną nawet gdy nie dodawałem żadnych treści. Jeśli obejrzałeś do końca, zostaw
Wataha!
komentarz o treści Wataha. Do zobaczenia wkrótce.
Wataha połyka!
Ej, kurwa.
Komentarz o treści Wataha.
Ej, trzeba to...
Do zobaczenia wkrótce.
Dobra, trzeba wiedzieć, co on powiedział tutaj. Ja cię kręcę, ja cię chwyca. Musimy wiedzieć, co on tu powiedział. Przypominam o subskrypcji kanału Delordione. A. Ej, myślisz, że czat GPT to wyczai? Nie ma szans, że czat GPT. Ciekawe. Powiedział, że jesteś gejem. Nieprawda.